Hej, cześć, z tej strony polskgab, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was z gry pod tytułem Roblox. Z gry pod tytułem Roblox. Postanowiłem nagrać na horrorek. No, podobno fajne. Powiem? Fajny nick. Nick, chyba nazwa lokalu. Ale jak pominąć tutorial? Nie chcę żadnego tutorialu, nie zesrajcie się. Otwórz. No i co ja tu mam robić? Dobra. Dzień dobry, proszę pana. Pierwszy bez grillu. Co? Bez mięsa? To wygląda jak... Nieważne. Jakby ktoś napluł na to. Rwa. Boże. Proszę bardzo, dla pana. Bum, tutaj, proszę bardzo, tutaj sos sera, proszę bardzo. Dobrze, sałatka. Lecimy, proszę bardzo, mięso, mięso. Proszę bardzo. Ja, jest Turcjan, jest Turcjan. No niestety trzeba dać dźwięki. A co pan? Wywalaj pana stąd.
Aha. Dobra, dawaj pan. Chciałem ci zamknąć, ale widzę, że... Boom. Coś puka. I roletto, a nie, jeszcze mięsetto. A proszę bardzo, do widzenia. Dobra, weź, wypierdalaj gościu. Mam wyjść? Ty no, no nie wiem, no weź się zamknij. Dawaj. Dobrze, zapłacone, perfekto. A trzeba przytrzymać. Proszę bardzo, tutaj sos. Chodź. Dobra. Sałatka, proszę, proszę bardzo, dla pana sałatka, pum. No już trzeba mięso rolować, kurwa. Masz, wypierdalaj pan.
Here you go. Smells better than the one downstairs.
No wiadomo, bo to Turka. Ach, dobra kawa. Muszę wyłączyć. Ale?
Once again.
A, dobrze, dobrze.
Don't worry, I'll always be
Ale ła! Ale ja mam taką... Wypierdalaj gościu. Ja mam taką kamerę? O! Weź coś o kamerze pisało. Wow.
Nie no, mi wygląda normalnego. Przecież dla pana Pixer, boom. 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 I z rollo. Roliety to do widzenia, miłego dnia. Idziesz. Idziesz, pizdu.
Just holla.
Już, już. Pizdu, idziesz.
I have a proposition for you.
Propozycja. <clears throat> Dobrze, że miałem zamknięty. Nie, bo copyrightik. Idzie ktoś? Halo. Ten gostek idzie.
Once you're
Zapłać.
great, I like your song.
Zapłać. Mówię, kurwa, jak moć. Chłopie, ci nie będę dał bez zapłacenia. Chłopie, to wszystko musi być idealnie, ale 150 płaci, to ile to jest dolarów? Kurwa, to drogie taka taszowana. A to są ruble. Widać R. Wypierdalaj.
Just holla. I have a proposition for you.
Dobra, idź. Co? Chłopie. Weź. Chłopie. Ty masz problem życiowy. Gdzie to jest to? On, no, on czepnie gównem. Jednak nie.
Two shawarma, please. One for my buddy. Got it.
Ty mi źle, ty mi wyglądasz na tego.
You think that was funny, huh?
What? Chłopie, weź ty się puknij w łeb. Naprawdę. To sobie rollo zrobię, nie mogę. Cześć.
One shawarma, please, and one for
No to dawaj hajs.
Very late.
No to dawaj price, kur...
And yes, also have some
No chłopie, w dupie to mam po pierwsze.
You can
Nie obchodzi mnie to.
got it.
O ja pierdolę.
Total 200.
Masz Pepsi. Wypieprzaj kurwa matole. Boże. Nawet mąż umrze, nie obchodzi mnie to. Ziomek. No dobra, to nie jest ziomek, ale dobra. To się tylko pieniądze liczą. Bieto. Trochę mało mi dałaś, ale... Aż, paszą won. Ten Żyd? Ten Żyd bardziej wychodzi, no. Ale... Ja nie rozumiem. Są pośledzone jeszcze, co? Dzień dobry.
One shawarma, please.
Sure thing, I
Wow.
No, he just followed me. People say he saw a face on his back.
If you look closely, you can see
No rzeczywiście.
Don't look, they say anyone who says Bye.
Umiera.
Got it, I waiting for you.
Mięso. A proszę bardzo, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Ten upośledzenie co?
I monogamy.
Dobra, idź stąd, babusz. Kurwa mać.
Not really sure.
So that would be 450.
It's literally crazy. And
Ty się gościu spokój.
Hey, give me 1 for 1. So that would be 150. Right, yeah, that's what I wrote. Can you make one for free? I'm starving.
To nie było straszne.
That's fair. I remember.
Gdzie ta myszka?
Here we go. 2 0 5
No. Ty no nie mam myszki. Ty się tam zamknij. Ty się tam spokój. Piec gazowy, no to jest wyłączone, bro. Światło. Dupę krzywą. Dzień drugi, dobra. <laughs> Myślę, że tak do trzeciego dnia popracujemy. Jest ten Żyd? No jest, no ja nie rozumiem tego debila. Jest mięso, jest mięso. Dobrze, dobrze, dobrze. O, dzień dobry, dzień dobry.
Would be 150.
Przepraszam bardzo, masz tutaj sielinę. Tu masz spleśniały ser. Tu masz spleśniałą sałatkę. I suche mięso jak wióry. Proszę bardzo. Do widzenia.
Here you go.
Idź. No i dobra, idzie, Jezus Maria. Każdy kebab ładnie pachnie, a ty to masz problem jakiś życiowy, naprawdę, chłopie. Jezus. Naprawdę masz problem. Mogę coś kupić?
Hey, want to warm up my sofa? 4,200.
No i co, to jest anomalia? What the fuck? Ja rozumiem.
Hey, no, you told me that. I see you're playing at night break and can cut your internet any moment. Go delete it.
Bo. What?
Just kidding.
What? Skąd ty wiesz, że gra... Pewnie jakiś problem życiowy. Ale skąd on wiedział, że gram w nocy? What the fuck? Dobra, w sumie jest 23. Jeszcze muszę jeden odcinek nagrać. Bo jutro wtorek, więc no, dwa odcinki. Jeszcze nie wiem, jaki będzie drugi, ale na pewno będzie War Thunder pewnie. W sumie nie wiadomo, kiedy to dam. Hej!
Thanks for you got a
Kurwa mać. O! Ty jesteś anomalią.
It's a warm up.
Bieg dalej. Ja potem wyjdę, jakby coś mi chciał jakby coś mi chciał chuj zrobić.
Seriously? You just burped it on my face? I've been starving all day.
Ale jak to działa? Możesz? Idzie dziad jakiś. Nawalony jakiś, kurde. Kurwa mać. Aż mikrofon, kurwa. <laughs> Aż osłonę do mikrofonu szczepłem. Jakżem się chuja wystraszył. Już? Ja pierdolę.
Want to warm up? Training.
Nothing about
No.
that will be
Płacz, biedaku. No dobra, myślę, że po tym skończymy, po tym dniu, bo to długie te dni są. Dobra, jeszcze, a dobra, z War Thundera już nagram odcinek. Czekaj. Nie, normalne jest. Dobra, to trochę ściszę. <laughs> Do widzenia, miłego dnia. Kurwa.
Oh, the walk saved my life.
Jakżem się zesrał, jakie anomalie? Twoja stara to anomalia. Dobra, to <clears throat> ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Życzę wam miłego dnia. Zapraszam was na kolejny odcinek, który wleci o 12:30. Hej, cześć, żegnam.